Dzień dobry, czołem, witam serdecznie. Joseph. Okej, wchodzimy, czterdziesty dziewiąty dzień. czterdziesty dziewiąty dzień. Co dzisiaj mamy? Dzisiaj mamy poniedziałek. A jaki jest ten poniedziałek? Poniedziałek jest lany. Gdyby ktoś pytał, gdyby ktoś nie wiedział, to dzisiaj mamy lany poniedziałek. Dobra, szybciutko. O, o, o. Dlaczego jest tego tak dużo? Pyk. Dobra. Burgerki. <laughs> siedem. No można by było przynieść coś cheddara. Ej, stara, przynieś mi cheddara. Nie po to szedłeś, ale dobra, niech ci będzie. Nalejemy tutaj mleka. Jejku, ile to przygotowań jest. Dobra, teraz mrożone wołowe kotlety, ser cheddar. Chyba mamy wszystko. Okej, to tu sera. I mleka pięć deka, tak? Czekaj, weźmy to tak może sobie na tą położymy. Aha, tak się nie da. Czyli muszę. Okej. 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 Da się jeszcze tak położyć? A już się nie da, widzisz? Bida, panie. Dobra, to mamy, to mamy, to weźmiemy sobie już do kosza. Powiem tak, przygotowanie samego tego, tych wszystkich rzeczy jest naprawdę... Ej, czy my mamy frytki? Przepraszam, że przerwałem. Przygotowanie tego wszystkiego jest bardzo czasochłonne. Natomiast, natomiast yy, wybiło mnie wszystko z rytmu. O. Sama gra jest króciutka, bo to osiem minut trwa. Yy, cały ten nasz dzionek. Czy jaki to jest zesmażenie dwadzieścia pięć, siedemdziesiąt pięć, więc ja bym to dał po prostu. Zamieńmy to. Pyk, bo to zesmażymy sobie szybciutko nuggetsy. Pstryk. Dobra, niech się robią nuggetsy. Co mieliśmy tutaj jeszcze wziąć? Frytasy to trzeba zamówić. Olej trzeba zamówić. Nie będziemy tutaj jakoś tam szaleć z tym olejem. A czekaj, jeszcze weźmiemy sobie kurczaki, burgery, które są gdzieś kokoko tutaj. Dobra, ja sobie wezmę tutaj, o. No, on się tam spali. Spali lili. Czy się nie spali? osiemdziesiąt dwa. No nie wiem, no nie wiem. Teraz będzie szybko. <laughs> Dobra, olej mamy, frytasy tutaj dajemy.
Okej, to chyba to będzie git. A tutaj? Hmm. Dobra, ja bym to położył tu, bo będziemy musieli zamienić to chyba jednak. Dobra, nie ryzykujmy. Chłopie, masz tutaj tego pod dostatkiem. Czy będziesz miał pod dostatkiem oleju? To już poczekam, poczekam. Czasami wchodzę sobie... Ej, co jest? A bo to są dwie tace. Mhm. Op. Dobra. Czasami wchodzę sobie na e, serwery, na wspólną grę i powiem wam szczerze, to co niektórzy ludzie tutaj robią, to jest totalne. Ja mam pięćdziesiąty, czterdziesty dziewiąty dzień dokładnie mówiąc, yy, natomiast widziałem u kogoś było dziewięćset czterdziesty któryś dzień. Ludzie, przecież to trzeba grać i grać. No ale są maniacy, są. Czy jeżeli ktoś by pytał, to nie są normalni ludzie, to byli yy, Koreańczycy, Chińczycy, Azjaci. Bądź co bądź. I naprawdę pff, nieźle sobie dawali tam radę. Dobra. Ty, czekaj. Okej. Cztery takie, bo chyba cztery wchodzą. Cztery nuggetsy. Raz, dwa, trzy, cztery. Ale owszem. Dobra, to mamy. Teraz jeszcze musimy zamówić frytki. No. Czekaj. Frytki i olej, to bym chciał. Mleko. Jedna buteleczka. Tu są jeszcze mleka i tu są mleka. Dobra, to mleka na razie nie zamawiam. Okej, ryneczek, Lidla. Dobra, olej. Ale to kosztuje. No ale bez tego to co? Ani rusz. Mleko jest. Dobra, to tylko tyle. Czekaj, pikle jeszcze chyba, nie? Bo ostatnio miało być pikle. Pi, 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 pikle. Dobra. Ojejku, jak dużo. To przez ten olej. czterysta dwadzieścia za sam olej. <clears throat> Nie ma co narzekać. Pięć koła masz jeszcze. <clears throat> Mhm. Ketchup. Dobra, Mike podjeżdża.
Szykuj, szykuj. A to będzie... <laughs> Magazynier będzie tutaj biegał. Czyli na klakson. Dobra, jak tylko będą frytki, od razu będziemy smażyć sobie. Tak się nie da. Ogórki tutaj. No dobra. Może ma to sens, nie wiem. No smaż ta się, smaż ta się. Mhm. Dobra, te nasze jedne frytki ja se wezmę. Ho, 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 biegniemy z frytkami. Tralalala. Dobra. Smaż się i smaż się, dobra. Frytki się robią. Na tacę weźmiemy tutaj te burgery. Pyk, pyk. Ustrzelony, ustrzelony, ustrzelony. Dobra, niech będzie. Tak, i weźmiemy jeszcze sobie może ze trzy. Raz, dwa, trzy. Bo to będzie z cisem, nie? Hmm, kto pierwszy? Dobra. Ja bym położył tutaj... Czy tu jak położę ser? Ok, to się zatrzymuje przez moment, nie, nie ten. A później idzie, tak? Dobra. Ej, dobra. I tu. No i reszta się wysmaża, prawda?
No dobra. Cheeseburgery są. To weźmy sobie tutaj. No, co tam jeszcze? Frytki zostawmy, bo może się jeszcze uda i przyda. Dobra, w takim razie tutaj sobie robimy sałaty. Pidory. Znowu ogórki, czyli zielony kolor. I cebula, cebula. Ile mam ogórków? Dobrze, jest z ogórkami. <clears throat> Przepraszam, chrypka poświąteczna z jajkami, jak się chodzi, to wiadomo. <laughs> Dobra, weźmy to ogór. Ej, nie jednego ogóra, chłopie, tylko weź cały słój ogóry. Dobra. I odłożymy tutaj. Cebula. O. Jest full. Chyba ostatnio żeśmy dokładali, tak mi się wydaje, więc... Tak, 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 tak. Dobra. Czyli mamy to, mamy to. Mm, klasycznie w takim razie zostały nam tutaj do rozłożenia karteczki. Jeszcze. Stryk. Stryk. O, o. Dobra. To rozkładamy. Dobra, Joseph. <clears throat> Otwieramy. No, dzisiaj idziemy na rekord. Nie, żeby chociaż te zakupy się zwróciły, co, Joseph, jak myślisz? Zwrócą się, czy nie bardzo? Dobra, mamy trochę frytek. <clears throat> Trochę napoje. O, kawę jeszcze możemy tutaj sobie dorzucić. Dobra.
Hello.
Pan se siądzie. <clears throat> Czy tak, hamburger. Więc szybciutko hamburgera. Dwa razy, raz, dwa, trzy razy, raz, dwa, trzy. Cztery razy. Dobra. I cztery razy pikle. Dobra. To jest gotowe. Nuggetsy i lody waniliowe. Lody waniliowe i nuggetsy.
Hello.
Proszę sobie usiąść.
<clears throat> Podwójny burger, kurczak burger. Podwójny kurczak burger, więc podwójny. Raz i dwa. Do tego ketchup. Raz i trzy razy majo. Dobra. To by było na tyle.
Hi.
Lody truskawkowe, truskawka i małe frytki. Small fries. Truskawkowe i małe frytki. Dobra, poszło. Kawa i splash cola. Dobra. Okej.
Hello.
Hello. Co ta pani chciała? Kurczak burger. Akurat mamy. Do tego sałata raz i musztarda raz. Trzy razy. Dobra. I trzy razy pikle. Dobrze. Mm-hmm. Kawa z mlekiem. Pewnie. Oj, ta, jasne.
Hey.
Kawa z mlekiem. Yuma berry i lody truskawkowe. Lody truskawkowe. Kawa z mlekiem. Pyk. Yuma berry. Kostka. I lody truskawkowe. Dawaj to. Dawaj te lody. <laughs> Dobra. Panie sobie też usiądzie.
Hello.
Burger. Kurczak burger. Jest jeden kurczak burger. Dwa razy ketchup. Do tego dwa razy musztarda. Raz majo. Znaczy ten. O właśnie. Wiecie, o co chodzi. Wszystko na M to. Dobrze, to nie jest meczup.
Hello.
Co wy kurcze. Dobra. Dwójeczka i to jest jeszcze małe frytki. Jak małe? Ano tak małe. Dobra. Teraz ten pan tutaj szybciutko. To jest kurczak i tu jest... Nie, to jest kurczak, to jest też kurczak. Okej. Dwóch panów, tylko że jak tu dojdzie, no właśnie, kawa to będzie Saigon.
Albo wiesz co, na razie zostaw to. Eee,
Hello.
kurczak burger. To jest sałata. To jest trzy razy. Okej. I teraz najpierw zróbmy tego. Trzy razy. Dobra. I trzy razy. Dobra, to już możemy zamknąć. To jest stolik numer dziesięć. Tutaj. Drugi był trzy razy sałata i trzy razy to. Raz, dwa, trzy. Musztarda. To się nazywa musztarda.
Hello?
Dobra, kawa. Czy ona miała być z mlekiem? Dobra, lody waniliowe, średnie frytki Yuma. Yuma. Lody waniliowe. I do tego miały być małe frytki. Małe frytki. Dziesiątka. Dziesiątka. Nie wiem, czy trzeba za każdym razem to robić. Pojedyncza? Pojedyncza, dobra. Już taka kolejka? No nieźle. Ma średnie frytki Yuma. Ok. Yuma. Średnie frytki. Ok. Ile tych kurczaków? Dajcie spokój.
Hello. Hello.
No pewnie, no pewnie. E, czy to też kurczaki? Podwójny. O nie. To najpierw... Ej! To dajmy najpierw podwójny. Raz, dwa. O, o. <laughs> Ściągnij to palcem, ściągnij to palcem. <laughs> Ojejku, dobra, podwójny jest pierwszy, e, czyli stolik numer jeden. Ten też, no to nie, kolego, to nie będzie tego. Splash cola i średnie frytki. Drugi miał być zwykły i do tego ma być ketchup dwa razy. Raz, dwa. Dwa razy sałata i trzy razy cebula, cztery razy pikle. Dobra. Mamy to. Eee, splash, ale light.
Hey.
Z lodem. Za dużo masz? Dobra, bierz pan to. Tu miała być kawa. Do tego splash cola. I lody truskawkowe. Lody truskawkowe. Ten pan czekał, dobrze.
Hello?
Raz, dwa. Naprawdę chyba za dużo masz tutaj pieniędzy. <laughs> To i to. I to miało być kawa, dobra, to niech idzie. Lecimy dalej. Kurczak burger. No oczywiście zrobimy mu zwykłego burgera, albo nie. Zrobimy mu podwójnego cheeseburgera. Zaraz, bo tu może ktoś będzie chciał. Pod... No właśnie. Podwójny. To właśnie, nie damy tego tutaj. Dajmy takiego zwykłego. Do... Czy tamten pan już sobie zrezygnował? Dobra, niech idzie. Jedenastka. Kawa. Albo ja coś odwaliłem, wiecie? Bo mamy takie same zamówienie. Truskawkowe? Truskawkowe. Kawa jest. Splash light cola.
Hello?
No właśnie. Tą panią weźmiemy, bo ona będzie chciała tutaj podwójnego cheeseburgera.
Hey.
Bierz pan to. Tu. Dobra, to już teraz może poczekają. Ej, bierz to. Dobra, podwójny cheeseburger, czyli podwójny bierzemy tu i tu. Do tego trzy razy. Raz, dwa, trzy. Dwa razy. Raz musztarda. Trzy razy cebula. Raz, dwa, trzy. Dobra, mamy pierwsze. Jeszcze raz, to jest stolik numer cztery. Tutaj. Do tego mizu. Duże frytki. Duże frytki. No dawaj. Mizu ma być z kostką lodu i lody truskawkowe. Dawaj tą wodę. O nie, poczekaj. Teraz. A tu miał być podwójny też cheeseburger.
No, dawaj, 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 dawaj. Okej, dobra, pyk. Podwójny cheeseburger z ketchupem. Raz, dwa razy. Do tego miało być dwa razy, raz, dwa i dwa razy pomidor. Mało brakowało. Stolik numer piętnaście. Yy, kawa. Kawa. Małe frytki Yumaberry. Małe frytki, kawa, Yumaberry. Dobra. I ostatnie. Ostatni burger. Jeden raz to. Dwa razy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I jedna sałata. Do tego frytki średnie. Frytki średnie. Okej. No dobra, to chyba było na tyle. Nie, coś, coś nawet ładnie. Nie mogę powiedzieć, że nie. No tam były jakieś błędy, ale to po świętach to wiadomo jak tam, nie? <laughs> Bywa różnie. Kwadratowo i podłużnie. Nuggetsów bardzo mało poszło. Cóż za marnotrawstwo. Dobra, frytki mamy tutaj otwarte. Nuggets, no jejku. Nuggetsy też sobie tu położymy. Taką jedną półkę chcę zrobić może... O, może najlepiej będzie tutaj. To weźmy, przełóżmy. Taka będzie jedna, jedna półka z rzeczami, które są po prostu pootwierane już. Będzie mi łatwiej sięgać i znajdywać. Mhm. Serek tutaj. Dobra. A reszta niech se będzie tak jak jest. No dobra, to położę, bo tam już coś jest, nie. Pff, czy to będzie wszystko? Stąd to na pewno. Oj.
Pyk. Dobra. To trzeba pozabierać. Cyk. Cyk. Ile tych sałat? czternaście. Pomidorów dwadzieścia dwie sztuki. Sałaty można dorzucić. Pstryk. Dobra. To już mamy porobione. Teraz tylko przyjemność. Zbieranie tacy. trzydzieści dwa. Okej. czterdzieści osiem. No nieźle, nieźle. sześćdziesiąt osiem. Elegancko. No ja myślę, że tutaj na spokojnie odrobimy straty dzisiejszych zakupów, więc nie będzie tak najgorzej. Dobra. Ja myślę, że jakbyśmy mieli tutaj jakąś Krystynę, która by odbierała tacę, to pff, automatycznie byłoby więcej klientów. Mogę się mylić, ale więcej stolików wolnych. Ej, nawet spoko. My żeśmy wydali pięćset dolarów na zakupy, więc już nam się to z kolejną tacą zwraca chyba. sześćdziesiąt dwa. Ej, nawet dość przystępne. Nawet, nawet ta pomyłka chyba tutaj za dużo nam aż tak bardzo nie, nie sponiewierała. Dobra, wyłączmy komputer. Zamykamy lodówa. Dobra, tu wszystko posprzątane, ogarnięte. Dobra, Joseph. To tak właśnie lany poniedziałek wygląda. Dzięki wielkie, trzymaj się, do zobaczenia w środę. A my tymczasem czterdziesty dziewiąty dzień sprawdzamy sobie, jak to wygląda. czterdziesty dziewiąty dzień, piętnastu klientów, czternastu, trzynastu niezadowol-, trzynastu zadowolonych. A, czyli jednak zyski brakowało, brakowało dwadzieścia cztery osiemdziesiąt dziewięć. No dobra, dobra, ale i tak zakupy zrobione, olej kupiony, najdroższy olej, no siedemdziesiąt za baryłkę oleju. <laughs> Dobra, dzięki wam wielkie, że tutaj byliście. Trzymajcie się, do zobaczenia i czołem.